Słuchajcie, przyszedłem do was, bo muszę przekazać nie za dobre informacje. Wiejski domek tak mocno zbuntował się przeciwko wam, że pan Mike i szczury postanowili wezwać kontrolę zombie. Będą tu jutro i mogą się was chcieć pozbyć. Nie wiem, jak wam pomóc, ale musicie wiedzieć.
Dziękuję, maskotko. Tak, sytuacja nie jest najlepsza. Kochani, co robimy?
Ja pójdę do domu, ale wam nie wiem, jak pomóc.
No jasne, ty sobie idź mieszkać do innego domu. A my co zrobimy? Nas zniszczą, czy co?
A niech to, dziewczyny, to był zły pomysł, żeby stać się zombie. Co nas teraz czeka? Nie mamy dokąd pójść, nie mamy innego domu. Cheerleaderki, musicie nam pomóc, to wszystko przez was. Słuchaj, Zalina, jesteśmy w takim samym niebezpieczeństwie jak wy. A ja nie jestem, bo ja ciągle jestem człowiekiem. Kochani, musimy powstrzymać ludzi z wiejskiego domu. Chyba przesadzają.
No a jak powstrzymacie tych złych ludzi?
A mówi się, że to zombie są źli. Ludzie są jeszcze gorsi. Tak czy siak, dziewczyny, musicie wrócić do wiejskiego domku i opanować sytuację. Bez was będzie totalna masakra.
Maskotko, nigdy nas nie zaakceptuje z takimi twarzami. Dziewczyny, a może podkład? Mary, żeby zakryć te blade twarze, musimy nałożyć kilo podkładu.
Dziewczyny, nie ma innego wyjścia. Czekam na was dzisiaj w wiejskim domku, bo jutro będzie za późno.
To co? Jaką podejmujemy decyzję? Dziewczyny, jak to jaka decyzja? Zatrzymamy wiejski dom. Oni już za wiele zrobili. Tak, powstrzymamy ich. Dlatego Zalina, Zak, Zakat, Zip, nie bójcie się. Niech się lepiej boi wiejski dom. Jeden za wszystkich i, I wszyscy za jednego.
Twój makijaż natina mi twarz.
Ogarnij się, Zak. Nie podoba mi się, że ja jestem zombie, a ty jesteś człowiekiem. Dopóki nie staniesz się zombie, nosisz makijaż.
Dobra, ale czekajcie, dziewczyny, idziecie teraz do wiejskiego domku i co dalej zrobimy?
Zip, proszę, nie marudź. Chcemy wam pomóc.
A ja wam ufam, dziewczyny, jesteście silne.
Tak, dziewczyny, idziemy po podkład i zamarzymy nasze blade skóry. Tak, zakryjemy nasze blade twarze, pójdziemy do wiejskiego domu i zrobimy porządek.
Tylko mi się wydaje, czy tracimy dziewczyny.
Słuchaj, Zak, nie ma innego wyjścia. Jutro stracisz ten dom i będziesz się błąkał po ziemi.
Jak dziewczyny nas kochają, to nas nie zostawią.
Kurczę, czuję się taki bezradny w tej sytuacji.
Zakad, jesteśmy bezsilni wobec ludzi.
Może ich zarazimy.
Daliśmy słowo, że ich nie tkniemy. Dobra, policzmy, ile mamy dziewczyn i ile mamy chłopaków.
Chłopaki nie będą już mieszkać z nami. W końcu będzie czysta toaleta. I myślicie, że to fajny pomysł? Bez chłopaków będziemy się nudzić. Oni się wyprowadzą, a my zamieszkamy z wami? A mogą żaby wyprowadzić się z chłopakami? Nie, nie mogą. Jutro przyjadą specjalne służby i wyrzucą zombiaków.
A dom będzie pusty dla chłopaków. Szykujcie walizki.
Tak, i w końcu odzyskamy samochód.
Dobra, ale są tam też cheerleaderki króliczki, czy to znaczy, że ich też się pozbędą?
No jasne, jak są zombie, to ich też wyrzucą. Zamieszkamy razem? Nie chcę się tam wprowadzać z facetami. Mogę zostać w wiejskim domku?
Nie możesz! Mam pytanie, jak chłopcy się przeprowadzą i zostaną tylko dziewczyny, to nikt od nas nic nie kupi.
Potrzebujemy nowej przyczepy.
Ja będę sprzedawać dziewczynom.
A ja chłopakom.
A chłopaki co, trudno im to przyjść? A może nie mają nóg?
Tak, to nie problem, przecież możemy tu podejść.
Nie podoba mi się pomysł mieszkania w innym domu. Ten jest lepszy.
Od początku miało być tak, że chłopaki mieli mieszkać oddzielnie. Nie wiedzieliśmy, że obok będą mieszkać dziwni sąsiedzi.
Których jutro już nie będzie.
Tak, stop, a gdzie koszykarze i maskotka? Jak zawsze ich nie ma.
Koszykarze i maskotka dostali wszystkie informacje. Niech się spakują.
Okej. No nie, czemu tak trudno jest postawić drugą przyczepę?
W tym wiejskim domku dzieje się coś dziwnego.
A niech to, jeżeli chłopaki i dziewczyny będą rozdzieleni, to nasze szanse na zbliżenie będą zerowe. Tak, będą bardzo małe. Tak, ale tak zdecydował pan Mike i szczury. A ja myślałam, że na letnich wakacjach będę miała chłopaka. A jednak nie.
Co ja bez ciebie zrobię?
To przyjdź do mnie w nocy, a ja ci wyszykuję dobre jedzenie.
Będę tęsknił. Nie martw się, podbiegniemy do twojego okna w nocy. Kev, moje serce bije mocniej.
Wygląda na to, że odzyskasz auto.
Tak.
Wybierzemy największy pokój.
Zgoda.
Dobra dziewczyny, jestem gotowa. Czuję, że na mojej twarzy jest tona podkładu. Mam tak samo. O, dziewczyny, macie na sobie tyle podkładu, że prawie nic nie widać. Dziewczyny, nie bez powodu chodziłyśmy na lekcję makijażu. Dobra dziewczyny, musimy iść. Już czas rozprawić się z wiejskim domem. Dziewczyny, zabieramy kosmetyczkę? O, co to za zebranie?
Jeśli miałabyś nie wrócić, to bardzo mocno cię kocham, Kitty, i będę kochał.
Diana, jeśli miałabyś nie wrócić, to zostaniesz w moim sercu na zawsze. Szczególnie twoja blada twarz. Nat, jeśli wrócisz, to obiecuję, że stanę się zombie. Bardzo cię kocham.
Wow, to najlepsi chłopcy, jakich kiedykolwiek spotkałam. Zakat zaraz się rozpłacze. Dobra dziewczyny, głowę do góry i idziemy do wiejskiego domu. Dziewczyny, proszę, zróbcie coś. Zalina, mam zipa, pomogę wam. Ja robię to dla Zakata. Niedługo wrócimy.
A, nie bierzemy samochodu? Kitty, czemu? Wrócimy tutaj.
No i gdzie rodzice Diany?
Nie wiem, powinni tu już być. Powiem wam, co się stało. Diana zadzwoniła do swoich rodziców. Powiedziała tak, Smiley kłamał i nie przyjeżdżajcie. Jak myślicie, komu mama Diany uwierzyła? No jasne, że Dianie. Tak, z Dianą jest ciężko, wszystko jej uchodzi na sucho.
Co, koszykarze, rozmawiacie sobie?
Spakujcie swoje rzeczy.
Już tutaj nie mieszkacie.
Co? Żaby wynocha stąd.
Sio stąd!
Zabłądziłyście? Czy to jakieś niespełnione marzenia?
Tak, chcielibyście, chłopaki.
Nauczyciel Mike powiedział, żeby wam przekazać, że już tu nie mieszkacie i wyprowadzacie się z tego domu.
Jutro zombie tu nie będzie, specjalne służby ich eksmitują.
Więc pakujcie walizki, chłopaki.
Co?
Co?
Są tam cheerleaderki.
Tam są cheerleaderki.
Tak, i one nie są ludźmi.
Lepiej się zbierajcie.
Pakujcie walizki, koszykarze. <laughs>
Co teraz zrobimy, chłopaki? Czyj to był pomysł, żeby zamówić tą usługę?
Szczurów i nauczyciela Majka.
Okej, żegnaj Kitty, żegnajcie cheerleaderki, króliczki. Nie, trzeba im pomóc. Może i nie mam z Dianą najlepszych relacji, ale co powiem jej rodzicom?
I co my powiemy innym rodzicom? Diana nie jest jedyna.
Kochani, to dziwne, że nie spotkaliśmy żadnej żywej duszy.
Najpierw było spotkanie, potem lunch i teraz się dopiero zbierają.
Dobra, chodźmy do naszego pokoju i zastanówmy się, jak to odkręcić. Kochani, tylko bądźcie cii, żeby nikt się o nas nie dowiedział.
Dziewczyny, może nie zostawiajcie butów, lepiej je weźcie.
Racja.
Racja. Dobrze, nauczycielu Mike, sprawdzimy każdy pokój w tym domu.
A pokoje dla chłopców będą dla dziewczyn.
Dobra, zmieńcie łóżka.
Te schody nie są wygodne.
Dziewczyny, szczury idą szybko.
Dobrze, nauczycielu Mike, zmienimy pościele.
Dobrze, nauczycielu Mike, zmienimy pościele. I tak, zaczniemy od...
Pierwszego piętra?
Nie, Jana, od drugiego.
Dobra, idę coś zjeść.
Dobrze, nauczycielu Mike. Kochani, dostaliśmy się tutaj, ale nie będziemy mogli ukrywać się w tym pokoju na zawsze. Chodźcie i powiedzmy im, tylko spróbujcie dotknąć dom zombie.
Kitty, jutro tu będą specjaliści, nie możemy im tak powiedzieć.
To co zrobimy?
Najpierw zamknijmy drzwi. Kochani, zejdziemy na dół, zbierzemy wszystkich razem i powiemy im: kochani, przepraszamy, ale nigdy nie byłyśmy zombie. To była gra, to był makijaż. A nasi chłopcy też nie byli zombie. Tak, po prostu to była zabawa, żeby was wystraszyć.
To tylko makijaż, taki żart.
Tak, i nie musicie wzywać żadnych służb, bo za fałszywe wezwanie zapłacicie mandat.
Wierzycie, że się nabiorą?
Kochani, to nic, spróbujmy. Jeżeli to nie wyjdzie, pomyślimy o innym planie, ale musimy uratować naszych chłopaków. Chyba słyszę czyjeś kroki.
A! Zombiaczki, co wy tu robicie? Jana, poczekaj, one są normalne. Dziewczyny, wróciłyście? Czemu nikogo nie ostrzegłyście? O, cześć szczury. Tak, wróciłyśmy do wiejskiego domu. Przepraszamy, popełniłyśmy ogromny błąd. Zorientowałyśmy się, że tutaj jest o wiele lepiej i zerwałyśmy z tymi facetami. Jeszcze zdałyśmy sobie sprawę, że oni są kłamcami. Kłamcami? Stop, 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 dziewczyny. To brzmi zbyt pięknie.
Po prostu ci faceci nas oszukali. To nie są zombie.
Tak, chcieli nam zaimponować, więc malowali się, żeby zmienić swój wygląd.
Maskotko?
Maskotko? Maskotko?
Potwierdzam, nie ma tu zombie. Żadnych zombie.
Tak, to nie są zombiaki. Zib jest beznadziejny. I Zakat też. Tak, musimy odnaleźć pana Majka. I wszystko mu opowiedzieć. Przecież, Przecież wezwaliśmy służby.
Przecież wezwaliśmy służby.
Uff, chyba nam uwierzyły.
Nadal musimy przekonać Majka.
I resztę nastolatków.
Nie martw się, zaopiekuję się Tomasem, nikt go nie dotknie.
Dziękuję, Ryan, sama się tym zajmę.
Będę codziennie dzwonił.
Dobra robota, Tomas, dzwoń i pisz.
Lemoniadę.
Lemoniadę. Halo, mamo, nigdy nie znajdę sobie chłopaka. Wszyscy faceci przeprowadzają się do innego domu.
Patryk, a może zostań ze mną?
Gigi, przestań się bawić z Patrykiem, musimy powoli wyruszać.
Kev, chcę zamieszkać z koszykarzami.
Tak, nie z przegrańcami.
No, będziemy fajni jak oni.
Nauczycielu Mike, idziemy do pokoju, żeby pościelić łóżko. Wchodzimy do środka, a tam zombie.
Jana, one nie są zombie.
Nieważne.
Ale wezwaliśmy już służby.
Tak, wezwaliśmy. Wie pan, nauczycielu Mike.
Halo szczury, uważajcie jak chodzicie.
To wy patrzcie, gdzie idziecie, koszykarze. A tam są wasze krewety, wróciły tu.
Co?
Co?
Ja już nie wiem, co robić. Dziewczyny nie są zombie, faceci nie wiadomo. Już wezwaliśmy służby, kto zapłaci karę?
Gdzie teraz są?
Gdzie teraz są?
Na górze, w swoim pokoju.
Chodźcie tutaj wszyscy, mamy zebranie.
To zebranie S O S, bardzo pilne.
Szybko, chodźcie, chodźcie.
Co się stało?
Co jest?
Na razie odkładamy przeprowadzkę, musimy coś wymyślić.
Chłopaki, na razie rozpakujcie walizki. Super!
Super!
Oh my god.
Oh my god, już myślałem, że będę miał samochód. A ja, że będę dzielił pokój z Tomasem.
Dziewczyny, i co? To małe zwycięstwo, ale się udało. I ogólnie podoba mi się moja opalona twarz, a nie taka blada. Mi też się podoba.
Mi też się podobają wasze twarze. Zostańmy tutaj.
Mary, nie możemy, czekają na nas faceci.
Dobra dziewczyny, ja chyba pójdę, powodzenia. Dziewczyna, wy co, wróciłyście?
Wróciłyśmy.
Jaki mieliście plan?
Na jakie służby zadzwoniliście?
Ej, dziewczyny.
Ej, dziewczyny.
Lepiej się wstydźcie, koszykarze.
Dobra, przegadajcie to sami, ja idę. Nic nie zrobiliśmy, to Mike i szczury. Zerwałyście z nimi i stałyście się normalne?
Te zombiaki to był ślepy zaułek, dziewczyny.
Powinno być wam wstyd, koszykarze.
Nie ma żadnych zombie.
Nasi chłopcy są normalni. Po prostu chcieli nam zaimponować.
Co?
Co?
No to wy się spotykacie z normalnymi facetami tam?
Jak są normalni, to jeszcze bardziej mam ochotę z nimi pogadać.
Spokój, dopiero przyszliśmy, a już jest niemiło.
Koszykarze, nie obchodzi mnie, kto zadzwonił po służby. Czy wy, czy nauczyciel Mike ze szczurami. Wszyscy tutaj zapłacą pokaźną sumę za fałszywe wezwanie. A teraz jesteście wolni. Nie chcemy spędzać z wami czasu.
No jasne, dziewczyny, zróbcie sobie przerwę. Tak, wróciły.
Nie bez powodu.
Tęskniły za nami.
Dziewczyny, to jak? Pora podzielić się dobrą nowiną z naszymi chłopakami?
Może jutro.
Nie, dzisiaj. Siedzą tam i się stresują. Mary, oni nie wiedzą, co się dzieje.
Rany chłopaki, a co jak dziewczyny nie wrócą? Wiem, co to za służby. Oni są straszni. A może spakujmy się i wyjedźmy stąd.
Spokojnie, poradzę sobie. Jak wrócą, to się stąd wydostaniemy.
Jestem pewna, że wasze dziewczyny już całowały się z koszykarzami i zapomniały o was.
Zalina, a może po prostu bądź cicho? I bez ciebie jest źle.
Nie, jestem pewien, że nasze dziewczyny to załatwiły.
One nie wrócą. Czuję, że one nie wrócą.
Cześć, wróciłyśmy!
Cześć! Wróciłyśmy!
No, no i jak?
Dowiedziałyście się czegoś?
Przyjeżdżałem tu?
Chłopaki, siadajcie i oddychajcie. Nikt tu nie przyjdzie.
Dziewczyny wymyśliły taką historię.
Powiedziałyśmy, że nie jesteście zombie i że nas okłamaliście. Jak to nie jesteśmy zombie? Jesteśmy zombie. Zalina, w wiejskim domu nie muszą o tym wiedzieć. Musiałyśmy was jakoś uratować. Powiedziałyśmy, że po prostu próbujecie nam zaimponować.
Mówiłyśmy, że to tylko makijaż.
Dlatego przez jakiś czas nie wychodźcie.
Jak mam wrócić do domu?
Zostań tu na noc. Rany dziewczyny, wy, wy jesteście po prostu najlepsze.
Dziękuję, dziewczyny, że nam pomogłyście. Służby nie przyjdą? Nie, nie przyjdą. Tamci boją się mandatu. Jesteście naszymi dłużnikami.
Ale jest jeden minus.
Nie możemy już dłużej spać w tym domu. Musimy być tam, żeby kontrolować sytuację. I potrzebujemy tony podkładu, żeby nikt z wiejskiego domu nie podejrzewał naszego oszustwa.
No to akurat smutna wiadomość.
Ale nie mamy innego wyjścia. Musimy się zgodzić.
Słuchajcie, słuchajcie, jesteśmy z
Z
Z was
was
was dumni.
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 Dziękujemy, chłopaki.
Dziękujemy, chłopaki.
I co będzie dalej? Im dalej, tym gorzej. Te wakacje będą niezapomniane. Kochani, a wy zostawcie lajki, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nasze nowe, fajne odcinki.
Odcinki.
Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!
Napiszcie w komentarzu, jest was nam żal.
Zip, wszystko będzie dobrze.